Znalazłem U F O. Tak, dobrze słyszycie, znalazłem U F O. I ja wiedziałem, że w końcu się tutaj pojawi. Ja wiedziałem, że w końcu tutaj będzie, tak? No ale to była tylko kwestia czasu. W Yorkshire, tutaj gdzie, gdzie mieszkam, właśnie znajdujemy takie bardzo ładne, zdobione. Oto ono. Szczerze mówiąc, to chyba będzie jedno z najładniejszych e, ostatnimi czasy, jakie znalazłem. Ono jest delikatnie tu uderzone, ale jest magiczne. One nawet może mieć dwa tysiące lat, co jest fantastyczne. To jest tak zwane wrzeciono, przęślik. To jest wrzeciono, przęślik. Ja zaraz umyję i wam bardziej pokażę. No ale ja już, ja już mam zrobiony dzień. Jest piękne. Widelec się na coś przyda, tak? Dobrze, że znalazłem wcześniej widelec. No tak. No co? Wygląda jak U F O, nie ma co gadać. Znalazłem U F O.